Czołem myślącym, frontowcom chwała. Polityka jest to działanie wśród ludzi i na ludziach. Nie jest opowiadaniem o krajobrazie, o relacjach między zwierzętami, tylko o relacjach pomiędzy ludźmi. I na linii frontowej, tej politycznej, dopóki nie trwa wojna, to jest rozmowa o osobach, które biorą udział w życiu publicznym. A jak w polityce przemawia wojna, to wówczas rozmawiamy o żołnierzach, oficerach, dowódcach na sensu stricte linii frontowej. Przypominam, że jest to kanał dla ludzi myślących. Po ostatnim materiale liczą na wojnę <laughs> jest sporo ciekawych zapytań. Kolega przedzwonił i też tak lekko dopytywał. Jeszcze raz mówię, jeżeli ktoś ma wątpliwości, proszę przesłuchać raz, drugi, trzeci, czwarty proszę już nie słuchać i zmienić kanał, no nie? Bo nie ma sensu, szkoda państwa. Jeszcze raz, to jest kanał dla ludzi myślących, ludziom myślącym. My tworzymy elity przywódcze państwa polskiego. Ja nie strzępię sobie języczka i zajmuję państwu czas po to, żebyśmy sobie pogadali, jakieś lajki, jakieś youtubery i tak dalej. Mnie to nie interesuje. Zresztą zbyt poważny jest czas, tak? Po to jest dla nas narzędzie wojny, walki, komunikacji. I tak to należy, kochani, traktować. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo poważnej kwestii, która grozi nam, czyli kolejnym konflikcie, który może wybuchnąć w sąsiednim państwie, czy na terenie obecnej Republiki Białoruskiej. I to będzie kolejny materiał jak gdyby o tym na podstawie pewnych zagrożeń, ale dzisiaj, żebyśmy się do tego bardziej przysposobili, to żyjąc na terenie obecnej Rzeczpospolitej, w morzu, w bagnie, jadzie propagandy, nienawiści. Przecież wy wszyscy tutaj deklarują w tej polityce, że są przedstawicielami, kochacie wszystkich, szanujecie wszystkich. Jak to jakieś to takie jest tam słowa, że są otwarci, empatię macie, no nie? To zapraszam do empatii w stosunku do Republiki Białoruskiej i prezydenta Aleksandra Łukaszenki, pana prezydenta. Bo to, że państwo polskie nie uznaje sąsiedniego państwa Włodarza prezydentem, to jest wstyd i hańba. Wyjątkowo. Niech tam się wygłupiają w Berlinie, w Paryżu, gdzie sobie chcą, chociaż oni się aż tak nie wygłupiają. Natomiast w Warszawie nie mamy prawa. Z różnych przyczyn. Już niejednokrotnie o tym tłumaczyłem. I spróbujmy dzisiaj oddemonizować pana prezydenta Aleksandra Łukaszenkę na podstawie takich trzech krótkich jego wypowiedzi. Pierwsza wypowiedź będzie ostatnia konferencja, bodajże 26 czy 27 wrzesień 2022 rok, z panem prezydentem, dziennikarze i pan prezydent Aleksander Łukaszenka jest zapytany o to, co sądzi o Polakach, o relacjach z Polską. Ja chciałbym, żebyście państwo tego, ja później krótko podsumuję, ale chciałbym, żebyście państwo tego wysłuchali. Jednocześnie bardzo interesująca jest mimika, nastawienie. Dziennikarz pyta pana prezydenta Aleksandra Łukaszenkę, że tak ciepło podchodzi do narodu polskiego, do Polaków, nawet rąbie im drewno. Nie ukrywam, że pan prezydent Aleksander Łukaszenka mówił, że w rozmowie z prezydentem Turcji ten się śmiał, co ty tam wyprawiasz. No mówi, że braciom Słowianom właśnie też mają kłopot, no to zabrałem się za rąbanie drewna, no ale oni po prostu nie chcą, no nie? Więc to jest takie, widzicie, normalne podejście. I tu będzie krótka odpowiedź pana prezydenta na zapytanie dziennikarza w trakcie tejżeż konferencji. No i jak widzicie, dziennikarze czują się swobodnie, normalni ludzie, no a my to trochę inaczej opisujemy.
Ну, вы им рубите дрова, хотите согреть хотя бы так, значит, по-славянски, образно говоря. А они вот никак не могут понять, не могут никак себя отстегнуть от, наверное, от плебейства, от Вашингтона. Вот, ну как с ними жить и что бы вы сказали?
Jak z nimi żyć?
Вы знаете, я уже все, что мог, сказал, но думаю, что им народ скажет в ближайшее время. То, что они создали в Польше, хотя Польша меньше, заметьте, пострадала, там электричество еще пока подешевле и прочее, и американцы накачивают. Поляки же такие люди, они же ничего просто так не делают. Понимаешь, вот с немцами, но они еще больше обострили
Znaczy, nie odrywaj, ja tylko powiem, bo tu chodzi także o reparacje, bo to temat był nośny i pan prezydent się odnosi do tego, jak strona polska wystąpiła w stosunku do Niemiec o reparacje.
отношения. Ну, то, что они требуют компенсации, ради бога, пусть требуют.
Может, и нам они эти должны компенсировать что-то. Но встает вопрос, а вы тоже поднимали этот вопрос, а вот этот период до 1939 года, что мы были, а какой ущерб нам принесли? Уже наши некоторые цифры выдают, что это были немалые деньги. Вы как думаете это компенсировать? То есть вы немножко с головой надо дружить, прежде чем ты требуешь от немцев компенсации, подумай, что ты же тоже кому-то должен. Поэтому это такая вот безмозглая ситуативная политика. Это можно понять
Znaczy, bezrozumna, nie, proszę, bezrozumna polityka, która wynikła z tej sytuacji, z tymi repatriacjami, ponieważ no, dzisiaj rozpoczynanie tego, a jednocześnie trzeba pamiętać, że od kogoś można się domagać, ale można być też komuś coś winien, w związku z tym między 19 rokiem a 39 rokiem ta część Białorusi, która w sowiecką Białoruś nie weszła, no też jest to takie polemiczne ze strony białoruskiej, która w rewanżu też mogłaby się domagać. A to, że Polacy domagają się od Niemiec, to fajnie, Białoruś była bardzo poważnie zniszczona, to może po prostu coś ich wówczas Białorusi by skapnęło, skoro Niemcy będą tacy rozrzutni.
в связи с тем, что они накануне грандиозного шухера. Выборы у них. У них выборы, и они эту чашу, как мы в 2020 году с их подачи, и запьют до дна. Но только не с нашей подачи. Мы их не будем там трогать, а народ с них спросит. Поэтому и политика изменится. Это чуждая польскому народу политика, которую проводит нынешнее руководство Польши. Они отвергнут эту политику.
Piękne.
И не надо нам думать о том, как это будет. Но если поляки вообще очумеют и где-то войнушку развяжут, это конец стране будет. Ну, думаю, до этого не дойдет, подчеркиваю, потому что
Pięknie. Kochani, to są bardzo... Widzicie, jakie jest rozeznanie w Republice Białoruskiej, pana prezydenta, administracji odnośnie sytuacji w Polsce. Oczywiście Polacy pod naciskiem różnych zdarzeń, uwarunkowań, wyzwań, wierzy pan prezydent w mądrość naszą Polaków, nas frontowców chyba nie trzeba przekonywać. My już to żeśmy osiągnęli, czekamy na naród, ale to jest, zobaczcie, bardzo istotne, ważne zdanie pana prezydenta Republiki Białoruskiej. Polacy nigdy nie zgodzą się na obce przywództwo w ich państwie i po prostu zrozumieją. Czyli w tym wypadku rządzenie przez Stany Zjednoczone, prowadzenie przez Stany Zjednoczone, bo wyrazem suwerenności Oprócz żywnościowej, energetycznej jest wiele, wiele, wiele zakresów, ale najważniejszym, najistotniejszym nie hymn, nie to, że rozmawiamy w tym samym języku, chociaż trudno ze zrozumieniem i to wybitnie, natomiast wyrazem autentycznej suwerenności jest podjęcie decyzji politycznych dotyczących państwa i społeczeństwa zbiorowości. Czyli, że państwo podejmuje samodzielnie decyzje. Co to znaczy państwo? To znaczy, że politycy, którzy reprezentują, dzierżą ster władzy w danym państwie, są niezależni od obcych ośrodków w ukierunkowaniu, podjęciu własnych decyzji, reprezentowaniu własnych poglądów i realizacji społeczności i tego całego organizmu państwowego, niezależnie od zewnętrznych ośrodków. To jest chyba jasne. I ostatnie zdanie. Jeżeli zaczadzeni, na tyle głupi będziemy jako naród, czyli pójdziemy za obecnymi politykami, dopuścimy się, to tak jak pan prezydent tutaj wyraźnie stwierdził, to będzie koniec. Koniec Europy, bo to doprowadzi do konfliktu, gdy na tak zwaną wojenkę, do którą pcha rząd, do którą pcha obecny parlament, nie daj Bóg, by nasze społeczeństwo, nasz naród został ruszony. I teraz zrobimy jeszcze jeden materiał bardzo ważny. Wszyscy Państwo na pewno znacie. Aha, jeden wtręt będzie bardzo króciutki. Mój osobisty jest rok 1986, mam wówczas 18 lat. Rozmawiam w Stanach Zjednoczonych, no oczywiście pracujemy z Meksykami. No i ci Meksykanie w piekarni do mnie, no Polak przyjechał z tej komuny, no nie, z takiego kraju i mówią, że ciebie tam pod ścianą stawiają i biją tymi pejczami. Zobaczcie, jak była określona indoktrynacja, jak nas odbierano wówczas. No dzisiaj ta sama fałszywa propaganda jest w obecnej Rzeczpospolitej i tak samo sądzimy, a to w dodatku, bo cóż Meksyk, cóż ówczesna Polska. A tutaj no taką samą relację mamy kulturową, takiej odległości i tej fizycznej i kulturowej dzisiaj z Republiką Białoruską, jak w latach 80. między tamtą Polską Ludową a Meksykiem. To jest dla mnie niesamowite porównanie, bo widzę, jak dzisiaj zaczadzona jest Polska. I teraz lecimy, kochani, dalej. Teraz przypominacie sobie Państwo panią Angelikę Borys, ale cofnijmy się.
Połowa lat 2000, chyba 2003, 4 rok, piąty na pewno, bo wówczas świętej pamięci wicemarszałek Sejmu Rzeczpospolitej Krzysztof Putra, jako poseł tutaj także i wicemarszałek, przepraszam, Sejmu był Krzysztof, był wicemarszałkiem Senatu. No i właśnie Angelikę Borys tu też między innymi do Białegostoku sprowadził. No, myśmy się dobrze, dobrze znali i wówczas bardzo mocno, to był jeden z nielicznych takich obszarów, z którym bardzo mocno z marszałkiem Krzysztofem Putrą się różniłem, bo powiedziałem, że jest to osoba przygotowywana do rozbijania przeciwko interesom Rzeczpospolitej. Chodziło o to, że wówczas już służby amerykańskie i nie tylko, ale ujmijmy to w ten sposób, rozbiły Związek Polaków na Białorusi. I stworzyły ten taki niby niezależny, czyli agenturalny, służbowy, i był związek ten, który chciał jako obywatele Polacy, obywatele Republiki Białoruskiej, ale tożsamości polskiej, zresztą multum, i chcieliśmy normalnych relacji z władzami Republiki Białoruskiej. Nie, no, służby zadziałały, rozbiły, zniszczyły, zrobiły te relacje jak najgorsze, nastawiały Polaków. Przez to nie ukrywam, że mieliśmy jako Polacy reperkusje, traciliśmy między innymi ważne, istotne miejsca w administracji państwa białoruskiego. Było i do dzisiaj. Wielu jest Polaków pochodzenia polskiego i oni rozumieją, na czym jest oparty interes Rzeczpospolitej, szeroko rozumianej interes polskości. No ale wówczas to się stało, no i od tego czasu Angelika Borys tam jest finansowana, różne były sprawy. Ja tylko jeszcze raz przypomnę, rok 2019, Ostrów Mazowiecka, Ostrowia Mazowiecka, dokładnie tam poprosiłem gospodarza, gdzie żeśmy razem gościli i oczywiście także obiad pani Angelika. Andrzej Poczobut, jak ona namawiała. Ja nie zgadzam się z prezydentem Andrzejem Dudą, ale nie namawiam do obalania. Skoro żeśmy sobie ten garb wybrali, a on nie złamie prawa, to z tym garbem żyć trzeba i ponosić konsekwencje. I się edukować, myśleć. Jak się nie chciało do mózgu, to trzeba brać po tyłku teraz i ścierpieć z takim prezydentem. A ona namawiała, jeszcze zarzucała, że wy nie jesteście tacy agresywni, bohaterscy, żeby obalać prezydenta. To był rok 19, jeszcze przed wyborami, no nie? No i cóż, wiadomo, gdzie była, gdzie się znalazła. No i teraz ostatnio była amnestia.
Na terenie Republiki Białoruskiej, ale jest też formuła przecież ułaskawienia przez pana prezydenta Republiki Białoruskiej. No i tutaj pan prezydent Łukaszenka, <laughs> tak, Andrzej, <laughs> chciałem tak powiedzieć, <laughs> Aleksander, i właśnie mówi, w jaki sposób, jak to było z tym uwolnieniem Angeliki Borys, tego w polskich mediach wam nie powiedzą, ale warto, kochani, żebyśmy tutaj w tym zakresie posłuchali pana prezydenta.
Я всегда готов бросаться в огонь и полымя, чтобы защитить человека.
Reklama się pojawi.
Поэтому
To nic, zaraz reklama się pojawi, przeżyjemy.
вы из этого должны делать один вывод. Если они будут у власти, они будут точно так поступать, как они говорят. Вот точно так будет. Я никогда этого не делал и делать не собираюсь. Свидетельством тому является женщина, вот эта полячка, Борис. Ну, казалось бы, враг для Беларуси попала туда. Кто ей помог? Никто ей не помогал. Никто не кинулся ее защищать там и прочее. Ну, мама ее уже, наверное, в возрасте человек, пишет мне письмо, я скоро умру. Скорее всего, сторонница наша, мать. Я думаю, ну, слушай, ну, Борис, ну, такая, сякая. Ну, ладно, будет она сидеть, ну и что? Ну, старуха пришла, вот она просит. Я даже, это было личное мое решение, там все были против.
Bo jest komitet.
Ай, что? Я говорю, ну что, страну перевернет? Нет, надо отпустить. Мать приехала. Говорю, отдайте ее матери. Ну, по закону,
No więc mama się zwróciła do pana prezydenta. No i jest oczywiście ten komitet, który opiniuje przy kancelarii prezydenta. Natomiast był przeciwny, tam różne zarzuty. No on pyta wyraźnie, czy ona jest w stanie obalić państwo białoruskie? No nie, no to w czym jest problem, tak?
все как положено. Мать приехала, забрала ее, до сих пор благодарна. И эту Борис бедную терзают сейчас, ну, как флаг развернуть в Польшу, туда-сюда.
Tak, to prawda.
Нет, она говорит, спасибо. Вы мне помогли, когда я там сидела. Никто не помог. Да, она не про лукашенковская.
Может быть, где-то в душе и в сердце она это понимает. Она публично это не скажет. Но я точно знаю сегодня, она заняла такую человеческую позицию. Я не говорю уже о матери. Поэтому, знаете, нельзя быть дубоватыми. Вот мы встали в позу, и все, и никого больше не видим. Есть же, ведь же были люди, которые действительно заблудшие были. Разные, это же люди. А что касается тех, о которых вы сказали, преступниках и прочее, я не буду торговаться, даже если за этим будет, ну, какая-то выгода для страны. Потому что я знаю, что как я вам буду смотреть в глаза, если я, ну, вот просто выброшу, потому что меня попросили. Да нет, этого никогда не будет. Они должны за это отвечать, потому что если будет попустительство, это повторится снова. Но там, где можно пойти на компромисс какой-то, ну там надо идти. Это же наше общество. Поэтому вы за это не
Pięknie. Więc tak, odnośnie jeszcze kończąc Angeliki Borys. No i cóż, wszyscy ją proszą gdzieś tam na zewnątrz, jednak chyba dziewczyna przemyślała, no błądziła sporo, sporo lat i tutaj pan prezydent wyraźnie powiedział, że no chyba się zastanowiła i dokonała, zobaczcie, osobistego wyboru, czyli pozostaje na terenie Republiki Białoruskiej. No oczywiście tam u nas trochę to inaczej przedstawiają, no ale słyszeliście słowa pana prezydenta, który nie ma żadnej agresji. Natomiast też było bardzo, bardzo istotne, bardzo ważne, kochani, jakie w ogóle jest podejście do tych osób. Tam sporo osób uległo propagandzie tej agenturalnej, anglosaskiej, no oczywiście przez Warszawę, przez Polaków niesamowicie podniecanej. Także oczywiście miał udział służby moskiewskie, szczególnie w zakładach zbrojeniowych, które też były zainteresowane, żeby jak najbardziej osłabić prezydenta Republiki Białoruskiej. Tutaj chwała tym politykom polskim, którzy razem ręka w rękę z Moskwą współdziałali, żeby osłabiać Białoruś, upokarzać. Chwała, no wy to naprawdę jesteście politycy. To Nobel polityczny. No już takich kretynów to od upadku pierwszej Rzeczpospolitej nie było. No na miły Bóg, ciężko aż w ogóle mówić.
No i teraz, kochani, sporo osób chce ponownie powrócić, więc normalnie wracają, nie ma, no oczywiście przestępcy, pan Paweł Łatuszka, ty nigdy tam już nie wrócisz, nigdy. Ta ziemia nie dla ciebie, panie Paweł Łatuszka, ale to o tym następnym właśnie, do czego ten człowiek prowokuje, zresztą znamy się. I kochani, więc jak gdyby mamy ten obraz pana prezydenta. Teraz cóż dalej jest takiego bardzo istotnego? Ciągle nam próbują tutaj wmówić, jak to pan prezydent Aleksander Łukaszenko jest zależny, jak to pan prezydent jest zależny od prezydenta Federacji Rosyjskiej Władimira Putina, się kłaniać.
И сейчас-то у нас, который показывает, кто
No tak, propaganda taka jest oczywiście potrzebna. Prawdą jest, że <clears throat> państwo białoruskie w swoich uwarunkowaniach, no jeśli ktoś nie zna, nie rozumie, nie rozumie dziejów, nie rozumie polityki, nie rozumie uwarunkowań, no to bredzić może. Ale powtarzam, nie jest to kanał dla bredzących. Republika Białoruska musi mieć własną jakąś pozycję, więc w tej konfiguracji politycznej, gospodarczej, geopolitycznej, położeniu, tradycji, historii dzisiaj wybiera tą drogę, która daje maksimum tej suwerenności. Oczywiście jest swoista zależność od Federacji Rosyjskiej, ale gdybyśmy porównali zależność Republiki Białoruskiej w ich uwarunkowaniach od Federacji Rosyjskiej, a gdybym dzisiaj porównał to z zależnością polskiej polityki, no między innymi od, już nie mówię o Unii Europejskiej, od Stanów Zjednoczonych, to wydaje mi się, że waga miałaby co robić i to niestety na niekorzyść obecnego naszego państwa. No ale mamy jeszcze szansę na to, żeby to przepracować. Tutaj dam fragment takiej rozmowy niedawno w Soczi. Pan prezydent Putin poprosił pana prezydenta Łukaszenkę. Panowie się spotkali, bo wiadomo, jak napięta jest sytuacja z celem uzgodnienia, ale to bardzo taka, oczywiście ta konferencja była dłuższa rozmowa, ale tutaj dam fragmencik, żebyśmy poczuli klimat.
есть кто. В этом ничего плохого нет. Тут я наблюдаю, у нас там мобилизацией пугают, здесь кто-то побежал за границу. Ну, слушайте, у России 25 миллионов мобилизационный ресурс. Ну, хорошо, пусть убежали, ну, 30 тысяч, ну, 50 тысяч.
200.
Ну, а они что, если бы здесь остались, они что, нашими людьми бы были?
Niech jadą.
Ну, пусть бегут.
Jak najdalej.
Я не знаю, как вы к этому относитесь. Я особо не переживал, когда в 2020 году несколько тысяч выехали. Просятся назад.
Большинство просят, заберите назад. И эти приедут. Только надо принять решение, что с ними делать. Или пусть едут сюда, или пусть кормятся там, на вольных хлебах. Извините, что я вот в открытую это говорю, так поступать нельзя. Можно в конце концов договориться здесь и не бегать по Европам и по Америке, как это было с большевистской революцией, после нее Ситуация ведь не та.
No tak, piękne.
Поэтому мы изменились за эти 3 месяца значительно. Мы увидели, что мы можем жить и существовать нормально.
Pięknie, przy okazji pan prezydent Republiki Białoruskiej, bo sprawy były gospodarcze, jakie mają rynki. Zresztą Republika Białoruska jest od dziesiątek lat, jak nie jedne sankcje, to drugie. No i to zmusiło do aktywności, operatywności, do poszukania zupełnie innych rynków, od rynków azjatyckich rozpoczynając, w wielu dziedzinach potężne, potężne sukcesy tego państwa. No a jeżeli tak na siłę państwo byście chcieli do Unii Europejskiej i tak dalej, ja rozumiem, że każdy szuka swoich kolonii. Jesteście sobie, ktoś, kto ruszy rozumem, jest w stanie, o co by chodziło, jak wchłonąć w Unię Europejską Białoruś, jak mogłaby wyglądać. Oczywiście sklepy były podobne i tak dalej, i tak dalej, natomiast majątku narodowego by już nie mieli. A póki co 98% to jest w rękach państwa białoruskiego, czyli obywateli w tym rozumieniu. Nie mówię, że to są jakieś tylko państwowe zakłady, tylko mówię, że to jest majątek narodowy, który nie jest zawłaszczony przez obce kapitały, bo nie chodzi, że to państwa, no nie? Zresztą jeszcze raz, tam gdzie jest kapitał, tam jest jakieś interesy, jest także kochani, państwowość, no i jednocześnie, że przecież przemysł jak motoryzacyjny, własne samoloty pasażerskie, wojskowe, tak, ta Białoruś, maszyny, ciągniki, kombajny. No, moja branża rolnicza już nie mam, no ewentualnie tutaj u nas na Podlasiu w Narwi składają Białorusy ciągniki, no ale to nie jest polski, składają, no nie? Na ich licencji, ale oni robią te ciągniki, tak? Robią wiele maszyn, robią kombajny, a my już dawno zapomnieliśmy o tym. No i myśmy według propagandy osiągnęli sukces. Mam nadzieję, że Państwu to przybliżyłem, bo następny materiał będzie o, następny, czy tam kolejny, o zagrożeniach, bo gdy kończy się polityka, rozpoczyna się jakiś konflikt, wojna, to przestają relacje, przestaje działać umysł, Przestaje działać logika, rozumność, przemawiają inne argumenty. W związku z tym wszystko róbmy, żeby tak się do tego nie dochodziło. I następny materiał będzie o zagrożeniach na naszej linii.